Umiłowani w Panu Jezusie, Kościół Święty Katolicki od niepamiętnych wieków czci Wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny 15 sierpnia. Jest to dzień, w którym <clears throat> widzimy triumf Maryi, nagrodę za wszystkie jej trudy, wysiłki, za jej krwawe łzy, które wylała, współcierpiąc razem z Chrystusem, współodkupiając ludzkość razem z swoim boskim Synem. Cierpienie na ziemi nie trwa wiecznie. Każde ziemskie cierpienie jest ograniczone, jest czasowe, trwa do momentu, gdy kończy się życie. I od nas tylko zależy, czy po śmierci będziemy dalej musieli cierpieć, czy też będziemy mogli się ratować w Panu Jezusie. Najświętsza Maria Panna była tą, która nie miała żadnego grzechu. Nie było w niej absolutnie żadnego grzechu. I nagrodą było nie tylko to, że umarła bezboleśnie, odeszła z tego świata bezboleśnie, ale przede wszystkim to, że aniołowie przyszli po nią i została wzięta do nieba razem z ciałem i duszą. Nie tylko z duszą, nie wyłącznie z duszą, bo tak się zdarza wielu świętym, którzy umierają bez grzechu, że idą od razu do nieba. Maryja poszła razem z ciałem. Jako pierwsza zmartwychwstała po Jezusie Chrystusie, by triumfować, by królować razem z Nim. Było to godne i chwalebne, że Maryja, która miała być królową, która współodkupiła ludzkość, by z nieba królowała, by królowała nad aniołami, nad całą ludzkością. Wiemy jednak, że nie wszyscy ludzie czczą Matkę Bożą jak należy. Są tacy, którzy w ogóle jej nie czczą, ale i wśród katolików są takie narody, które są bardziej chłodne w uznawaniu czci Matki Bożej i takie, które bardziej Matkę Bożą sobie obrały za patronkę. I tak się złożyło, że w historii naszego właśnie narodu, w dzień jej wielkiego triumfu, jej <clears throat> w marszu do nieba, gdy została wziętą do nieba razem z ciałem i razem z duszą, właśnie w tym dniu również nasz naród pod jej patronatem, pod jej przewodem, <clears throat> pod jej hetmaństwem odniósł wielkie i wspaniałe zwycięstwo nad przeważającymi siłami wroga, który nie tylko znienawidził religię katolicką, ale wszelką myśl o Panu Bogu, który to wróg chciał, by zapanowała na całej ziemi straszliwa barbaria, barbarzyństwo, ateizm i straszliwy totalitaryzm. Właśnie w tym dniu Najświętsza Maria Panna pomogła nam, jak już wielekroć, po wielekroć w historii, przezwyciężyć tego wroga, któremu katolicka jeszcze wtedy Polska przeszkadzała w podboju i zawadzała w podboju całej Europy.
Naród nasz słusznie nazywa Bitwę Warszawską, która odbyła się 99 lat temu, cudem nad Wisłą. Po ludzku rzecz biorąc, nie było możliwości wygrania tej bitwy. Było to bardzo mało prawdopodobne, by można ją było wygrać. Pod hetmanatem Najświętszej Maryi Panny udało się zachować katolickie świątynie od wroga, który na pewno by je pozamykał i złupił, jak to się już wtedy działo w Związku Sowieckim. Ta opieka Najświętszej Maryi Panny była <clears throat> widoczna nie tylko przez cud objawienia się jej na niebie, ale również przez to, że Kościół Święty Katolicki w tych najtrudniejszych chwilach nas wspomagał w osobie nuncjusza apostolskiego Achillesa Ratti, który później został papieżem Piusem XI. Jako bodaj jeden z dwóch dyplomatów Ratti pozostał w Warszawie, przewodząc modlitwą, błogosławiąc i podnosząc na duchu obrońców naszej stolicy, obrońców naszej ojczyzny, będąc widomym znakiem, że Stolica Apostolska, prawdziwy katolicki Kościół zawsze wspiera swe dzieci w walce ze wszystkimi wrogami, którzy chcą zniszczyć wiarę katolicką i lud. Papież Pius XI, Achille Ratti jako papież Pius XI zresztą zachował żywe i ciepłe wspomnienie o Polsce. To on był właśnie tym, który rozszerzył już na całą Polskę święto Najświętszej Maryi Panny Królowej Korony Polskiej. Wcześniej święty Pius X zezwolił na to święto dla archidiecezji lwowskiej i diecezji przemyskiej, gdzie to święto jest świętem pierwszej klasy. Na pozostałym obszarze Polski jest świętem drugiej klasy, jako że <clears throat> pierwszym patronem Polski jest święty Stanisław, biskup i męczennik. To właśnie Pius XI potwierdził wezwanie, po raz kolejny wezwanie Najświętszej Maryi Panny Królowej Korony Polskiej. Dodał je do litanii loretańskiej, dał ten wielki przywilej w roku 1923 i zawsze bardzo dobrze o Polsce myślał. To właśnie on kanonizował ostatniego polskiego świętego, świętego Andrzeja Bobolę w roku 1930, 1938. W ogóle papież ten godzien jest tego, by kiedyś Kościół ogłosił go doktorem Kościoła ze względu na swoją wspaniałą doktrynę, ze względu na potępienie ekumenizmu, potępienie komunizmu, błędów narodowego socjalizmu i faszyzmu, ze względu na wspaniałą encyklikę Quas Primas o Chrystusie Królu.
Ze względu na kanonizację wielu wspaniałych, wspaniałych świętych, chociażby święty Jan Bosko, czy właśnie święty Andrzej Bobola. To wielkie święto winno nam przypominać o wdzięczności. O wdzięczności Najświętszej Marii Panny, która <clears throat> odchodząc z łez padołów do nieba, triumfując tam, nie zapomniała o katolikach, nie zapomniała o tych narodach, które szczególnie ją czczą jako swoją królową. To zwycięstwo dało Polakom wiarę w to, że najgorszego nawet wroga da się zwyciężyć pod warunkiem, że będzie to walka z Najświętszą Maryją Panną. I póki Polacy byli katolikami, to żadne największe nawet prześladowanie, ludobójstwo nie mogło nam zaszkodzić. Po każdym straszliwym wydarzeniu Polska się odbudowywała. Odbudowywała się materialnie, duchowo, nawet biologicznie. Dziś wydawać by się mogło, że nie ma takiej zewnętrznej okupacji, że nikt nas nie prześladuje, a kondycja narodu jest najgorsza w historii. Nigdy nie było tak, żeby Polacy tak bardzo podupadli. Symbolem tego upadku są te straszliwe bluźnierstwa. Jak bardzo nienawidzi szatan Maryi, widać po tym, jak znieważane i profanowane są wizerunki Najświętszej Marii Panny. I to nie każdy wizerunek, ale właśnie Matki Boskiej Częstochowskiej, która jest szczególnie czczona jako Królowa Polski, zwłaszcza po utracie Wilna, mam nadzieję tymczasowej, Matka Boska Częstochowska stała się tym głównym wizerunkiem, jej wizerunek w Częstochowie stał się głównym wizerunkiem, którym czci się jako królową Polski. Ten właśnie wizerunek jest szczególnie znieważany, plugawiony przez środowiska sodomickie innych ludzi z piekła rodem, inspirowanych przez samego szatana lub ludzi zaprzedanych szatanowi, takich jak Żydzi, jak masoneria. Musimy Matce Bożej wynagrodzić za te wstrętne, plugawe świństwa, które niestety nasi rodacy, choćby z inspiracji czyjejś obcej, ale jednak nasi rodacy Polacy z pochodzenia, przynajmniej, bo już nie z kultury, robią. Trzeba przeprosić Najświętszą Marię Pannę i trzeba ją poprosić o to, żeby zatriumfowała nad tym plugastwem.
Nie można się załamywać, bo Maryja właśnie wtedy dawała nam zwycięstwo, gdy wydawało się, że upadniemy już całkowicie. Tak było pod Częstochową, tak było pod Warszawą i tak może być również dzisiaj. Prosimy Królową Korony Polski o to, by dała narodowi nawrócenie, ducha walki, który podupadł w narodzie już zupełnie. Nie ma mężnych Polaków, którzy broniliby Kościoła, którzy broniliby Matki Bożej. Są sami tchórze i zniewieściali mężczyźni, którzy ubierają się zresztą często jak kobiety w sposób niegodny prawdziwego mężczyzny. Prośmy o to, by oczyścił nasz naród, choćby miało to boleć, choćby było to bolesne, choćby oznaczało śmierć <clears throat> iluś procent naszych rodaków. To wszystko jest warto zapłacić, żeby kraj nasz był z powrotem krajem Najświętszej Maryi Panny. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. <clears throat> Wniebowzięta Królowo Polski.